Cześć moi kochani, tu Emo Kremówka i wam się nie pokażę i foch. Tak, i jest ze mną duszek znowu. I znowu będzie truł pupę. Szybko, nie widzieliście mojej twarzy. Ha.
Widzieli przez ułamek sekundy.
Nie widzieli!
Widzieli.
Nie widzieli! Nie widzieli!
Ja bym ci radził ściszyć słuchawki.
O. O, ściszam słuchawki. Ściszam słuchawki. Bo jestem fajna.
A to tak.
Tak, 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 tak. Nie wierzysz?
Może być.
Dobra, zbrojkę sobie zrobię tu. Robię sobie zbrojkę, robię sobie zbrojkę. Zbrojkę z żelaza. Ona będzie fajna. Muszę ją ubrać, dobra. I co, czego ja nie mam? Tego nie mam. Hopsa. I czego jeszcze nie mam? Aha, budków, dobra. Budki, budki, budki! Czemu mój duszek się zagapia? Dobra. Muszę uzupełnić, w ogóle muszę ogarnąć tu. Dobra, tu, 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 tu. Możesz mnie nie szturchać, bo nie trafiam klikaczem w klika.
Dobra.
3, hop, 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 hop. Mam chlebuś. Chlebuś do chlebusia. Mam indyka, rozumiesz? To się będzie przepalać. Dobra, gdzie jest moje więcej tego? Tu dodamy sobie.
Podpowiedź dla kremówki.
Co?
Zrób kilka skrzynek.
Nie. Ja się
O, wybuduj magazyn.
nie będę budowała magazynu.
Czemu?
Bo magazyn to będzie ten domek.
No to wy...
Co? O, ja mam ten, nie? O, mam. Ale fajnie. Set item.
A czemu G wcisnęłaś?
A czemu nie?
A to tak można? Aha, można, no tak.
Zrobimy sobie jakieś mebelki. Jak to się robi? Wełna i dwa patyki, tak? Ale ja nie mam tyle wełny. To ja sobie poszukam... O, poszukam... Aha, przerobiłam całą pszenicę na chleb.
Wiesz co zrób?
Co?
Masz kości.
Mam kości. Ale to zaraz. Nie, poczekaj, bo...
Bone meal.
Moment, bo muszę tu ogarnąć, bo chwilowo jestem zamotana w akcji.
Okej. I weź sobie chlebki.
Poczekaj chwilę.
Czemu koal pierwszy?
Tak o, no, bo muszę porządek <laughs> zrobić. Tu kilof i niech se kilofy tu będą. Tu siekiera, tu miecz.
Okej.
Dobra, robimy ten i tu pochodnie jeszcze. I połowę tego i tutaj hopsa i niech będą sobie pochodnie.
Okej.
No i pochodnie muszę zawsze mieć i to muszę i dobra, i jest świetnie. To teraz lecim.
I jedzenie.
Aha, właśnie jedzenie.
Co by tu zjeść?
Chlebki.
Dobra.
Zawsze to robisz.
Wiem.
Idź na swoją farmę.
A gdzie jest moja farma? Aha, za domem. Oj, przestraszyłam się tego. Co to jest?
Zabij to.
Nie. Na raz. I nie dostało expa!
O. No i weź coś ten...
Co?
Bonmilem to porób. O, nie masz tego.
Nie mam, nie wzięłam kości, ale bo mi nie...
To zbierz jedną tą, bo tam jest jedna urośnięta.
Nie, ona nie jest jeszcze urośnięta.
Jest.
Nie jest.
Żółta taka.
Ale nie jest. One jeszcze mają jedno to.
Co?
No, jeden poziom jeszcze mają.
Aha.
Zrobię coś fajnego. Tadam!
Para... Tak działa już.
O, to można pozbierać trochę drewna w sumie. Tak chwilkę tylko, nie?
No. O, mutanty.
No te mutanty właśnie chcę tu pościnać. O, jak o, jabłko. O, to się razem z liśćmi teraz ścinają już?
Tak.
Ale beka, a wcześniej tylko drewno spadało i trzeba było na liście poczekać, pamiętasz?
No.
To ja nie wiedziałam, że tak teraz fajnie. I sadzonki, i wszystko, kurka wodna, pełen luksus. Nie no, fajnie, fajnie, podoba mi się, ale jasno się zrobi.
O, mutant.
Pyk! Tylko czemu z brzozy od razu liście spadają też? Popatrz.
No bo się połączyły z innym drzewem, a to tak, wiesz, jakoś zbiera tam w jakimś...
Nie wiem, jak to zbiera, ale fajnie, że zbiera.
Dobra. I tak będzie w dżungli i sobie pozbiera później drewno czy coś.
Idziemy właśnie do tej dżungli? Nie, bo te owce trzeba znaleźć.
No. Prosili cię, żebyś do tego na górze, co tam lata.
No ja wiem, tylko właśnie tam z tym jest zachodu o tyle, że znaczy w sumie teraz mam drewna pod dostatkiem, to mogłabym iść drabinki zrobić i po prostu jakiś filar z czegoś wybudować, tylko z kolei też filarów za bardzo nie mam z czego zbudować, bo nie mam jeszcze tak surowców.
Ciemno.
Widzę właśnie, że ciemno. Ten koń mi się podoba, on jest słodki.
O.
Dobra, znajdę sobie kiedy indziej jakiegoś konia.
Wiesz, co bym zrobił na twoim miejscu?
Co?
Poszedł do dżungli, zebrał dużo drewna, zrobił płotki i porobił już miejsce na farmę. Ale ja jestem tylko duchem.
Mówisz? No dobra, to... Żelazo.
Zapisz sobie to miejsce na minimapce.
Nie, bo ja do niego trafię, nie? To wiesz, nie jest problem. Trzeba zjeść, trzeba zjeść, trzeba zjeść. Już jest ciemno, coś tam, coś tam, to jest mój dom. Hej! Jak zaatakuję jedno, to zaatakują mnie wszystkie?
Nie, nie.
Nie.
O.
A to w ogóle mnie zaatakuje? Nawet nie ma jak sprawdzić, bo... Jest mój koń!
O, zobacz.
A już myślałam, że ty...
Bez ptaszka!
Ja już cię spisałam na straty, chłopie. No chodź tu, chodź.
A byłaś w tamtej wiosce?
Tak?
Ale nie zebrałaś chyba nic.
Kurna, muszę mu siodło zrobić.
Nie, zebrałaś. Nie pamiętam.
Siodło muszę mu zrobić.
To jest horse saddle. Skóra i 3T.
Albo to i jeden ten.
A jedno siodło. To siodło, ale kurczę, ja nie mam skóry w ogóle. Skąd skórę tu wziąć?
Z krowy.
Ale krów też nie miałam. Czy mam jakąś skórę może?
Prześpij się. Taka rada.
No.
Póki potworów nie ma.
Kurka wodna, skórę muszę zdobyć, bo jak będę miała siodełko, to będę mogła go przywiązać i wszystko.
Okej. No, najpierw zostaw śmieci. Okej, czekaj, co by ci się tu przydało? Płotki na pewno weź już.
Jakie płotki?
Płotki.
Gdzie płotki?
Masz tu płotki, bardziej w prawo.
Faktycznie są płotki.
Dobra.
Ła, jak mnie to boli.
Przepraszam.
Jezus Maria, wiecie jak mnie podrapał? Ślad normalnie szczypie mnie strasznie, Boże.
Ja się tylko broniłem.
Bronił się, jasne.
A że nie uderzę, a że jej nie uderzę, to muszę się jakoś bronić.
I... Dobra, przerabiamy to na deski.
A dawno nie ścinałem paznokci.
I to na patyki. Oj, <laughs> nie przesadziłam?
No i teraz zrób płotków. Mhm.
I...
1 na 2. Super.
No, świetnie.
I teraz idź, zrób sobie miejsce na te od razu. Ja bym radził ci gdzieś z tyłu domku zrobić wyjście albo coś w tym stylu.
Nie, po co? Tak jest kameralnie, wiesz? O, to! To mnie zastanawiało, co to jest.
Zabij. Eks poleciał.
No poleciał, no ale co mi to daje, że poleciał?
O, niedźwiedź.
Dobra, to gdzie tu zrobić to miejsce na to? Tu, o, tu może?
Nie, ja bym to zrobił gdzieś po bokach domku.
Gdzie tu?
No taki jeden całą górkę wykorzystać albo coś.
Ale w sensie oddzielnie, nie przy domku samym tylko.
Nie. Myślałem, że to małpa, a to kaczka. Ale musisz, żeby ładnie równo z domem było.
Aha, ty chcesz równo z domem, Boże.
No najładniej tak wygląda, no. Mhm.
Tu?
Tak. I wtedy tu, no.
Teraz. Czekaj, dokąd to jest?
Mhm.
Tu.
Dotąd.
Tu jakoś, nie?
Mhm. Tak.
Trafiłam, o dziwo, mam zawsze
Siekiera.
Nie.
Siekierą szybciej.
Szybciej mi będzie tak.
Siekierą szybciej jest.
Nie jest szybciej.
Jest.
Nie jest szybciej. I dokąd?
No, jeszcze kawał. Siekiera.
No nie, bo nim ja to przełożę na spłotku.
Bo jest takie coś jak klawiszologia.
Ale ja nie umiem tego. No i tak będzie świetnie.
To będzie jedna. Mhm.
Aha, bo krzywo stałam, dobra. Tylko to trzeba z... <laughs> Oj, biedna, chciała tu wskoczyć, widziałeś?
Zawiodła się. Dobra.
No.
Mhm. Dobra.
Idealnie.
Mhm, tu zaraz zrobimy wejście gdzieś. I trzeba...
Albo tu zrobimy wejście.
Dobra. A to chyba jest na dwa wejście powinno być.
No ale jest nieparzyście.
No, dlatego trzeba dwa.
Nie, parzyście jest, dobrze jest.
No jest okej.
No dobra, to jest okej.
Nie, nie jest okej chyba. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to jest, jest.
No i co ze mną dyskutujesz?
Dobrze, dobrze.
Jezus, nie zna się, to po co głos zabieranie? Też cię kocham. I z drugiej strony na razie nie będę robiła. Bo na razie mi nie jest potrzebne. Jak się rozrośnie... O.
Jedno zrobiłaś.
Czemu jedno? Czemu jedno tylko?
Dwie drzwiczki miałeś zrobić.
No ja wiem, ale czemu jedno się zrobiło tylko?
Bo zrobiłaś jedne deski po środku.
Ta?
To.
Czemu mi nie powiedzieli, że robię jedne deski, ha?
Myślałem, że się zorientujesz.
Nie.
Przeliczyłem się. Mhm.
A jaki ty jesteś po prostu do przodu. Dobra.
Dobra, i tutaj wprowadzisz sobie jakiś tam potworek.
Mhm, bo najpierw muszę jeszcze mieć pszenicę, zapomniałam o tym fakcie.
I teraz farmę musisz zrobić.
O, świetnie, coś mi urosło.
No to weź to ogródź. Ogródź to sobie z tyłu. No, tylko jakoś...
Ale tak oczy od domku ogrodzić.
Nie wiesz co?
No.
Ogródź najpierw sobie... Daj, ja bym to zrobił tak.
No.
Że to dajesz stąd sobie i lecisz tak. I tak samo z drugiej strony. Na 3 i 1. To idź najpierw tam, bo ci zabraknie płotków. Mhm. Raz, dwa, trzy stąd. No okej, było.
2, 3.
Mhm. No i teraz dół.
Tak dziwnie w sumie. Kurna. Coś mnie trafi zaraz.
Tu, no. I już możesz zakończać.
Tu? Nie, bo tu... Aha, dobra. No.
No dobrze, ale sobie tam to weźmiesz, przeniesiesz troszkę. Wodę po prostu o jedno przeniesiesz na bok.
Po co?
Hmm?
Po co?
Zobaczysz po co. Bo wtedy będzie po jednym tym. Widzisz? Masz motykę.
Zabrakło mi.
To zniszcz.
Co zniszczyć?
Ten jeden... To.
To?
To.
Ała!
O to. Jeden pasek. Cały ten pasek do końca. Zniszcz.
To jak?
Skacz po nim.
Nie chce mi się teraz bawić w przenoszenie farmy, misiek. Ja muszę znaleźć...
Nie przeniesiesz jej. No, skacz na tym.
Ale ja muszę znaleźć owce.
Dobra. No, skacz. Mhm. Dobra. Teraz patrz. W tamtą stronę. Mogę?
Nie.
Weź, daj mi motykę. Tak, duch ma rączki, idź tam. Mhm. Do przodu. Mhm.
Ale tu na wilży popatrz.
Tam było jedno, nie?
Nie wiem, co tam było, ale dobra.
Mhm. Teraz gdzie masz wiaderko? Na środek. Na samym środku musi być woda.
W środku czego? W którym środku?
Na środku tego całego. Musisz środek znaleźć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To jest parzyste.
No to dwa. To na dwójkę zrób.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli te dwa muszą być.
No. Mhm. Pobierz, no. I zrób teraz tu, pod tym. Mhm. Dobra, i tamto za ten. Mhm. No i super. I teraz weź tylko ten. Tamto, jeszcze dalej.
Ale jeszcze nasionka, poczekaj.
No okej, dobrze.
Hop, zasieję je. Co mam zrobić?
No, zrób to tak. No. I jeszcze tamte dwa. No i super.
No nie wiem, czy one nie zostaną suche, ale nie wiem, zobaczymy.
Nie.
Tu dam ten, tutaj dam później. I tu jeszcze dam.
No musi tam też być oświetlone. Musi być częściej oświetlone.
To zaraz oświetlę, jejku. Już nie marudź. Dobra, później się będę bawiła w symetryczne, ładne oświetlanie.
Mhm, dobra.
Teraz idziemy szukać tych głupich owiec.
Owców.
Owiec.
A masz te nasionka?
Mam pszenicę.
Pszenicę?
Jedną rozmrażać. Rozmnażać będziemy później.
Coś nie widzę tu naturalnych zwierząt.
Są.
Tak?
Albo i nie wiem. Czekaj, zobaczymy. Options, Global Mod, Mo Creatures, Vanilla Mobs. Despawn no.
Zwiększ.
I change back. Albo mogę zwiększyć w sumie jeszcze trochę cow, sheep, wolf.
Mhm.
Wszystko jedno zwiększę. Tylko creeperów nie zwiększę.
Okej.
Ocelot, bat, zombie, nawet spider. Dobra, niech będzie, okej.
Okej. Back.
Bo tam było despawn, wiesz? A despawn to by było tak, że nawet jakbym na przykład teraz sobie znalazła, nie?
Tak?
I ja tam umieściła, to one by mi znikły przy jakiejś okazji, jakbym odeszła dalej, nie?
Aha. Tak? Aha.
Zapomniałam tego wyłączyć, bo to jest w sumie standardowa opcja w tym.
Okej. Idź do tej wioski, co tam jest ogółem. Aha, byłaś tutaj.
No byliśmy tam przecież w ostatnim odcinku, tak, dokładnie.
Zabrałaś książki.
Stamtąd zabrałam książki. Brawo, geniuszu.
Piranie tam.
O ty, patrz, jaka cwana już biegnie do mnie. Zabiję ją.
Aha.
No, jak nie ma. Nie chce do mnie iść.
O, o, tu jest płaszczka.
No dobra, no płaszczka nie atakuje z tego, co pamiętam.
Ta.
No.
Płaszczki się bugują i są przezroczyste, dopiero jak je uderzymy, to się pojawia.
Nie, płaszczki się zatapiają w klocek, nie wiem czemu.
Tak?
No.
Jakiś błąd.
No bo widać jej oczy tylko, to co wystaje, wiesz.
Mhm.
A...
A tu bym tak nie pójdę.
O Jezu, te piranie są słabe w pozor. Aha, bo to jest dobra.
A co?
Nic, bo tak patrzę na minimapie, o co chodzi, nie? A gdzie są
Owca!
jakieś owce?
Owiecki.
Owce mnie nie lubią.
Owcunie.
Jezu, boli mnie ta ręka, no co on mi zrobił?
I teraz ja wyjdę na tego złego, a to przez ciebie.
Co przeze mnie?
Daję taką grzeczną.
No, udaję taką grzeczną. No to powiedz, co ci zrobiłam, mądralo, a nie?
Po pierwsze, to ona zawsze zaczyna mnie bić.
No. Tak, zaczynam cię.
Molestować.
Tak.
No tak jest.
Nie mów, że ci się nie podoba.
No! Nie!
<laughs> Okej, więcej cię nie dotknę.
Nie zawsze. Dobrze.
To miał być mutant. A raptem 3 kawałki drewna z niego wypadły.
Tak. Drapłem ją małym palcem.
Kubką. Gdzie są te walone owce?
Na pustyni.
No! Nie no, na pustyni na pewno ich nie ma, ale gdzie one są?
Ciemno już.
Noc nadchodzi.
Kubka. Może zwiększ tak do 20 spawning tamtej rzeczy. Co?
No zobaczmy. Options, Global Mods, Vanilla Mobs.
Options, global mode. Dużo, dużo więcej. No.
10 jest max.
Dobra i dobrze.
Co tam było? Dobra.
Mhm.
Ja jeszcze raz zrobię ten i dam change. Yes. I teraz, okej, dobra.
Mhm. Idziem tu, idziem tu, idziem tu, idziem tu, idziem tu, idziem tu.
No ale teraz jest noc z kolei, to nic ci się nie zespełnuje w nocy.
Dlatego idź spać. Do domku.
Nie.
Spać.
Ale były normalnie zombie i szkielety i wszystko, nie?
To było. Ale owców mało. Tam, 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 tam.
Tam, tam, da, da, tam, tam, da, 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 dam.
Żeby zawsze się położyć spać do łóżka, lepiej klikać na poduszkę.
A czemu?
Bo tak jest stworzone, nie wiem, jakiś to chunk taki jest, nie wiem, czy to chunk nazwać, czy...
O co chodzi z tym? Że niby dlaczego?
Bo wtedy nie musisz klikać, bo jak klikniesz na dół łóżka, to się nie kładziesz od razu.
No.
Ja już zauważyłem, że kilka razy klikałaś. A jak klikniesz na poduszkę, to od razu się kładziesz.
Nie wiem, o co chodzi.
Taki duperel, ale się udaje.
O, jajko czyjeś było, ale znikło.
O.
Dobra, ostatni raz szukam tych beznadziejnych owiec, nie?
Ktoś zgubił jajko. Niedźwiedź. Niedźwiedź.
Ale ja ci powiem, że już miałam problem, jak ostatnio miałam.
O, świnka była.
Świnka?
Tak. To była świnka na pewno. Oj, jest coś. Niedźwiedź cię goni, niedźwiedź cię goni. Co to jest?
Herobrine. On mnie goni, czy on chce mnie bić?
Tak, goni cię, goni cię.
Tak, bo ostatnio przecież mnie zabił, nie?
O, ten usiadł. No. Ten jest grzeczny.
Dobra, nie będę go biła.
Idź.
O, wilkołak, muszę go zabić.
Tylko uważaj, bo z tyłu jest kolejny niedźwiedź. What are you doing? What are you doing?
Co to jest?
O, o.
Ale to są świnkowe spawnery, nie?
Nie, to są jakieś spawnery ten, ale weź się zniszcz od razu.
Ale to są świnki w środku.
No są świnki, ale to jest bug taki.
Ale to na multi jest bug.
Aha. Nie, jak świnki są. O, co jest? To u góry jest nagroda. Podskocz tam. Podejdź i podskocz.
Nie, tu się spawnują, ja to zniszczę. Tu się spawnują zombiaki, tylko że od razu się palą na słońcu. Bo słyszę je, wiesz?
Wiesz czemu tu się spawnują... No, o, widzisz, jest. Tu się spawnują zombiaki, bo zawsze tak było. O, wiadra się stakują?
No.
Faktycznie.
Do 16 chyba teraz puste.
Nie wskoczysz na płotek.
Oj, czepiasz się. Grabisz. Motyka z niego wypadła, lol.
Jaka to motyka?
Drewniana.
Ta?
Mhm. A z wilkołaków wypadają, nie?
Aha, no to. Może to jego dom był.
Nie, to nie był jego dom, kochanie.
To był jego dom.
Nie, to nie był jego dom.
Dżungla. To jest pochodnia?
Tak, moja.
Byłaś tu?
Mhm. Kochanie, ja widzę, że ty masz jakąś taką sklerozę ostatnio, więc
Aha, tak, byłaś tu. Tak, mam ostatnio straszną sklerozę.
zamilknij, proszę.
To wina tego, że chciałem coś robić, ale no...
Tu wszędzie byłam, bo tu przecież jest nawet ta.
No nie, to idź sobie dalej gdzieś.
Ale ja już nie wiem, gdzie ja mam szukać tych zakichanych owiec.
No, za dżunglą.
Mi się wydaje, że ja w tym odcinku ich nie znajdę i czas restartować save'a.
Nie, save'a nie, tylko... Ui.
Mało efektowne.
No bo to ma...
To poczwórne trzeba ściąć.
O, ta. Ui.
Jezus Maria, ile staków, oj.
Wiem. Dobra.
Masakra, jabłko.
Jabłko.
Jabłko. O, jeszcze jedno takie zetnę i będzie... Co to było? Ocelot?
Tak.
Tak, nie, myszka.
Nie szczur.
Mysz, nie szczur.
Gdzie jest moja ta siekiera?
Zniszczyła się.
Nie, bo zniszczyła się inna i wskoczyła mi inna w rękę, ale... Dobra, drewnianą zbiję, co mi tam?
A, bo ten Tree Capitator działa tak, że on niszczy ci siekierę.
Nie, nie niszczy siekiery.
Niszczy, bo zniszczyła się. Wiesz, jak to działa?
Aha, no tak, bo wszystkie bloki jakby się ścięło. No, czaję już.
Tak. Właśnie o to mi chodziło.
A taki mindfuck, nie? W ogóle miałam pełną siekierę nową i o co chodzi?
Dlatego drewniane opłaca się ten robić. To jest pan lew?
Nie, pani lew.
Pan lew? No i tu powinny być owce.
Albo świnki, albo cokolwiek.
Na tym oto kurczę mać polu. Ale nie. Bo po co? Po co mi świnki, po co mi matki?
Jakie mapki?
Owce matki. Matki.
Matki.
Statek matka.
A. Jakiś statek matka.
Się tak mówi.
Kochanie, czego ty się żeś nałykał przed tym?
Nie wiem. Ale te żelki były dobre.
Nie wiem. O Jezu, żelki. Błąd Optifine'a z ładującymi się czankami, proszę bardzo.
Yes, of course.
Ty no, tutaj normalnie nie ma.
Aha, bo ty sobie zmieniłaś z tego na nie fara.
No.
Pa, para, para, ra, ra, ta, ra, ta, ra, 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 ta, ra, ta.
Sorry, ja tu już wszystko znalazłam.
To ja i mój czejczej u boku po lewej.
Czy jakbym teraz wyszła z gry i weszła jeszcze raz, to by mi się zaczęły spawnować te, ale ty byś to zmontował?
Nie.
Nie. Zespawnuję sobie może, co? Co tu jeszcze? Water, other hostile mobs.
Animals.
To są ogry, to nie. Hunter.
Animals.
Ale animals to są ich, nie?
Aha.
A vanilla to są te, które były. Dobra, dajmy, że nie zmieniam. Back. Done. Back. Halo, czy znajdzie się tu jakaś jedna owca?
Ewentualnie pół.
Ewentualnie dwie, żebym mogła je rozmnożyć. Już myślałam, że to owca, to tylko sarenka, no.
La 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 la. Myślę, że musisz skończyć odcinek, bo ja pilnuję czasu. Tra la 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 la.
Też tak sądzę, dlatego dobiegnę do domu. Zetnę drzewo. Oj, ścięło mi siekiera? Kurczę.
Tak wcięło ci siekierę.
Nie mam siekiery.
Rób drewniane siekiery, jak ci mówiłem. Bo jak to ma niszczyć siekierę za każdym razem, albo...
Ale to nie niszczy za każdym razem, to...
Ale tak, ale słuchaj, jeżeli zrobisz sobie kamienną, to ci i tak ją zje.
Nie zje, kochanie, bo to zależy od ilości bloków w drzewie.
A ścina całe zawsze drzewo?
Ścina zawsze całe drzewo. Dlatego jak masz na przykład, nie wiem, jak siekiera drewniana załóżmy jest na 5 użyć i w drzewie jest 5 bloków, to zżera ci siekierę, no bo zużyłeś wszystkie zużycia.
Mhm. Zjedz coś.
Nie.
Nie jedz niczego.
Nie będę nic jadła, rozumiesz? Ty chcesz mnie otruć, w ogóle wyjść. W ogóle nienawidzę biomów dżungli.
Dlaczego?
No bo kurna, tu wejdź gdzieś, gdziekolwiek.
Ale wiecie co, ja nie rozumiem ludzi. Nikt nie buduje się na śniegu, nikt nie buduje się w dżungli. A jak się buduje w dżungli, to jest zazwyczaj jakiś zagraniczny let's player. Chociaż jeden polski robił, tylko nie pamiętam który.
Jeden polski Husiek zrobił w serii Hardcore, tylko że skończył po...
No. Nie, ktoś jeszcze robił, tylko nie pamiętam kto.
To ja nie wiem, sorry.
No. Ktoś tam robił.
Zjem coś.
Mówię, że nie zje, bo się zatruje.
Ale teraz zjem, bo nie mogę sprintować, a ja muszę sprintować, bo dla mnie ten chód minecraftowy jest za wolny, sorry.
<laughs> A kiedyś się tak chodziło?
Za szybka działocha jestem. A co, nie było sprintu?
Nie, kiedyś nie było sprintu. Kiedyś używałem speedhacka.
O Boże.
<laughs> Dziwnie to wyglądało. Wszystko przyspieszone.
Ja gram w Minecrafta już od tych czasów, jak był... Owca!
Tak, owca!
Owca! Żyje, żyje.
La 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 la.
Czyli cel odcinka osiągnięty. O, kotek.
To jest pantera.
Albo pantera. Chodź, owca.
Pantera, pan później.
Idziemy.
Chodź, owieczka. To jest ma owieczka, bo lubi se wieczka.
Ona się nazywa Mela.
Co?
Ona się nazywa Mela od dzisiaj.
Później i tak ich nie odróżnisz.
Odróżnię, bo ona będzie tylko tu jedna sama taka.
Będziesz się golić.
Tak.
Non stop.
Tak.
Będziesz się ciągle golić.
Tak.
O ja pierdziogole.
Nie wyrażaj się tak brzydko.
O ja piergole!
Oj, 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 Mela.
Pamela! Pamela. Pamela! <laughs>
Ty.
Mela.
Idziesz?
Daj jej to żryć. O nie, bo wtedy w ogóle nie pójdzie. No, zwróciła na ciebie uwagę.
O, idzie.
Jaka tępa?
No chodź.
Tępa?
No chodź. Idziesz. No chodź. Jeszcze zrobię... No chodź! No. Zrobię nożyczki, ogolę ją i zrobię tamten mebelek.
Okej. Wyjątkowo długi odcinek dzisiaj macie.
Cieszyć się powinni, a nie marudzić.
Jedną masz.
Wiem.
So crying. Everything.
Au, au, au.
Zamiast tej drewnianej łopaty. Dobra.
Au, au, zabolało mnie coś.
Co się?
Zabolało mnie.
Mózg?
Nie, nie mózg.
To dobrze.
Nerka.
Nerka.
Ale dźwięk na...
Kremówka też ma nerki, nie sprzedała jeszcze.
Oj.
Tak, nie masz miejsca w ekwipunku. Wywal to jeden dirt.
Misia, zebrał ci się ten kwiatek.
Co? Wiem. Dziękuję.
Tada! Tada!
Tadam!
Dobra.
Gdzie jest reszta mojej wełny?
Tylko dwie miałaś.
Ale ja miałam już wełnę.
Zrobiłaś sobie łóżko z trzech.
Ja!
No chowaj.
Nie przynosi mi. O, przynosi mi teraz. Dobra.
Dobra.
To się żegnamy, zamykamy drzwi. Z tym pięknym oto widokiem na moje pole.
Moje pole!
Moje pole! Dobra, to my się żegnamy.
Kurwa, moje pole!
My się żegnamy ładnie. Pa, pa!
No cześć.
No cześć.